O kurwa, nie wiedziałem, że tu murek jest. Co tam?
Nie wejdziesz do więzienia,
Ała. Czemu?
bo jest zamknięte.
To otwórz.
Jedziecie w stronę Bay City Avenue?
Nie, czekaj, ty jesteś samochodem czy co? Nie wiem, czy mam zamykać.
Rozpocznę w takim razie komunikację radiową.
Dobra, to wyłączę silnik tylko.
Aktualnie jest to Burger Shot. Wjeżdżamy w ciasne uliczki przy Burger Shocie.
A kuku!
O! Aha!
Ciasne najlepsze, Grzegorz.
<laughs>
O, idziemy do nich.
Aktualnie poruszamy się przy Del Perro Freeway, nieopodal.
Ja się ubiorę.
Przejeżdżamy pod nim.
<laughs>
Dachowanie z naszej strony.
Prowadzisz mnie? Bo ja nie wiem, gdzie się idzie.
Tu się nie da wejść.
Pojazd na naszym wejścia wjeżdża na plan filmowy.
Jak to kurwa, co to kurwa?
Przed planem filmowym skręca w lewo
Serio?
No.
Red Desert Avenue.
A w ogóle czy tu?
Kieruje się w stronę garażu Sony.
No, ogólnie jak wejdziesz, to i tak cię wyproszą, wiesz?
Garażem Sony w prawo, w stronę Live Inventera.
Ojej.
Ale ja nie wiem, czy oni zostali skazani.
Kierunek wschodni poprzez Marathon Avenue.
Chyba nie.
Skręcamy dosłownie w stronę Live Inventera.
Na pewno zostali.
Aktualnie Live Inventor.
To bandyci. Nie to co ja.
Ty też jesteś bandytą.
Nie, ja tylko świsiałem na parkingu.
Ile razy cię już miałem w celi?
No ale ile razy miałeś mnie za coś? Dobra, za każdym razem. <laughs> Czekaj na inne pytanie. <laughs> Ale ile razy mnie...
I tu w prawo w razie W.
O tu?
No. Tu się otwiera normalnie.
Oho. Oj, jestem zmęczony.
No ja się nie dziwię.
A tam słyszałem w ogóle pod celą, jak siedziałem i gadałem z tym policjantem, że tam kurczę chłopaki jakiś bank robili.
To prawda, no. Opierdalali. Tutaj chodź.
I co, nie macie kaski z banku? Czy macie?
Nie mam pojęcia. Goniłem tylko.
Chyba im się nie udało, co?
Tylko goniłem, więc ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie.
A. No właśnie by się przydało wiedzieć, czy tam coś mnie czeka.
Czemu? Co znaczy, że coś cię czeka?
No, że czeka mnie coś dobrego.
A, czyli wiesz, kto robił bug?
Jak to? Ale to nie ma nic wspólnego, no po prostu mam przeczucie, że czeka mnie dzisiaj coś dobrego. To jest totalnie odmienna sytuacja, nie?
8, 5, rozpoczynam 80 za żółtym pojazdem sportowym.
No dobra, dobra, dobra.
Moje aktualne 20 to Integrity Way,
Oni gdzieś tutaj powinni być.
Dobra, chodź ze mną.
kierunek zachodni.
Tam nie, bo tam nie przejdziesz nigdzie.
Wsparcia.
To tutaj gdzieś musi być. Gdzieś tutaj podobno. Chyba że jeszcze dalej musimy iść. Chodź.
Gdzie jest? Kurwa, nie biegam, jestem grubas.
Czekaj.
Ja nie biegam.
Masz. Będzie ci szybciej trochę.
Pierdolnij sobie.
Ty, a ta meta to ci kurwa wydłuża, że tak powiem, wytrzymałość taką, że jakbyś na przykład cios dostał?
To kodeina jest.
A nie, ja mówię o mecie.
Nie, to nie, nie.
A wy na kodeinie nas gonicie, to niesprawiedliwe.
Nie gonimy na kodeinę. Znaczy, my mamy siłownię, nie? Od tego. Teraz czekaj.
A, no ja też kiedyś chodziłem, ale teraz mam przerwę.
Tu.
8-5, czy jakaś jednostka udzieli wsparcia?
7, 6. 20?
Ty, a mam pytanko.
No.
Aktualnie Alta Street, kierunek południowy przy apartamentach.
A oddasz mi spluwę?
<laughs>
No proszę. To po dziadku.
No co ty? Ej, nie da się to.
7-2 przychodzę na Radio MS.
Nie ma urządzeń. Nie ma twoich kolegów. Oni chyba nie dostali ten wyroku, wiesz?
67, kod czwarty do wszystkich szóstki.
No dostali, bo dzwoniłem i wiesz.
To.
Will i znaczy... A co cię to? <laughs>
No bo ja sprawdzę, czy dostali, czy nie.
A, Will, Adger i But Pokuty.
Dobrze, że się przyznałeś, że ich znasz.
Nie znam ich.
A to skąd wiesz, kto to był?
No bo przecież gadaliście pod celą. Ja chciałem zapytać, jak im poszło.
Oj, panie grubas.
Ja nie jestem gruby, tylko otyły.
Grub as.
Tu ktoś krzyczy.
Ale to zapierdala na tej kodeinie. Dzień dobry.
Wy co kurwa se jeździcie? Już kolega kurwa z komendantem jesteś?
Dzieciuchy.
Ja?
No? Wy.
Aha, to nieźle o mnie myślisz.
Co?
O, dzień dobry, ulubiony zatrzymany.
Witam.
No i co poszło nie tak?
Dobra, wypuszczaj mnie, kurwa.
Puszczaj nas, kurwa.
Jak puszczaj?
Wypuść nas.
No wypuszczaj, nie?
Jak dostaliście chujnie wyroki.
Jak chujnie wyroki?
No wypuść.
A co dostaliście?
80 dostałem.
No to to jest chwila, moment.
Jak?
No wypuść.
Ja nie mogę.
Dam ci łapówkę.
Wypuszczaj możesz, nie?
Nie.
8-5, czeka się jednostka udzieli wsparcia, obywatel nie wykonuje poleceń, prowokuje do
O. Halo?
Cześć!
pościgu.
Twoja koleżanka od numer odznaki 85 potrzebuje
7, 6.
Wypuść.
wsparcia i jej nie udziela i nie potrafi mnie zatrzymać. Nie ma autorytetu i ja se jadę 40 na
3, 3 na 1,
Chyba jedzie.
godzinę, a ona mnie goni.
Yellow tracker.
Chyba jadą właśnie do niej, no.
Się ją nauczyć, bo ona nic nie umie.
Dobra, zaraz ogarnę.
Ja się obraziłem, zamknąłem szybę i ona nie wiedziała.